Nie no, chłop teraz ten będzie zabierał, kurwa, te bale. Kurwa, nie mogę z ciebie. O Jezu, jebnąłem mu, zabiłem go. Kurwa mać. Nie, dobra, podniósł się.
Co kurwa mózgi.
No. <laughs> Jak ja patrzę na jego twarz, to on już ma dosyć, kurwa, tego.
No, nie dziwię się.
To jest... O, nice.
Tak jest.
No to teraz trzeba na małe kawałeczki rąbać. O, ładnie, jedna bala zniknęła. Bela. Dobra, sztos. Teraz już chyba nie ma nigdzie, tylko trzeba najpierw te deski wielkie, a potem to nałożyć.
Ta. Kurwa.
Można małe już.
<laughs> Znowu mi podbiegłeś, przysięgam. <laughs>
Ech.
Oho! Przyszedł Kevino lać. Z flokami na łbie.
Kurwa, zajebali go.
Kurwa, to weź go postaw, ja idę z łukiem. Gdzie on jest?
Na drzewo w las. Czemu ja łuku nie użyłem, kurwa?
Nie wiem. Czemu ja już nie mam strzału?
Łuk, gdzie jest? Gdzie jest łuk? Gdzie jest łuk?
Po lewej.
Idą do mnie?
Nie. Chyba padł. No, zajebałem go. I kurwa! Drugi mnie bije.
Ła.
O chuj, ten tyk idzie.
Kurwa, minąłem. Chłop dostał dwie strzały w głowę i dalej żyje.
Już nie trafiłeś.
Tych pancerze są pojebane.
A.
O, widzisz? On pancerz ma. No, ty ciul.
Nice.
Ciulozo jedno. Dobra, to wszyscy?
Nie, jeszcze jeden jest, tylko nie mam strzał.
Okej.
Leżę.
Okay. Kurwa, idę do ciebie.
Dobra.
Kurwa, jest przed naszym domem chłop.
O kurwa.
Ty, chłop się skrada do naszej chałupy.
Serio?
Tak, wyszedł oknem.
Lol.
A ja nie mam dużo HP.
Ja też nie mam dużo HP i szukam kamieni, ale już tam idę.
Zabijesz go, czy nie?
Nie, jeszcze.
Pomóc ci?
Dobra, leży. Ty lepiej patrz, żeby deski nie zniknęły.
Nice. Kto to?
Sorry.
<laughs>
Co?
Nie, bo ja jak wykrywacz metali chodziłem i akurat wszedłem w coś, a to byłeś ty.
Ja pierdolę.
A gdzie ty chcesz te?
To tam pod wejściem.
Jak to?
Co?
Tutaj?
Nie, nie, tylko kłody, żeby stawiać pod wejściem.
Jak ty to robisz?
No, się muszę dobrze ustawić, kurwa, sorry.
Luz? Aha.
I ostatnia. Albo nie, jeszcze jedna i dobra. I teraz jedno. Ja nie, teraz trzeba tak zrobić.
No mogę ją wziąć, ty. A.
Jest. Dobra. Zobacz sobie w książce.
Ale na czym?
No jak zrobić bramę.
Bramę? Da się bramę zrobić?
No. To znaczy, no. No. Z palisady, nie?
Ajdo? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem musisz mieć.
To co?
Kłód. Masz 7 kłód?
Ale to jest ważne? Liczba?
<clears throat> Może tak. Ile ich jest?
Czekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a tu jest. Czy ja pokazuję na środkową? Na środkową pokazuję, żeby dać. Nie, to dajesz coś tam z tyłu.
Widzę, widzę.
Ja.
A weź usuń wszystkie oprócz... Tak, żeby było 7 tylko. I spróbujemy wtedy.
Już chwilka.
I co, nie da się? Ej, kurwa, przyszli, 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 morda.
O kurwa. Jezu, nie, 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 nie. Gruby, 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 gruby. Kurwa, nie! Jeden nam chałupę bije.
Trzeba ich wszystkich uwagę odciągnąć. Tam są. Dobra.
Leżę, kurwa, myślałem, że padł.
Ja HP nie mam.
Ja padłem.
Jeszcze drugi bije nam chałupę inny. Nie, kurwa.
Wyburzanie jest wyłączone.
A.
Trzech czerwonych przyszło, what the fuck. Co to odpierdalasz, dziadu jeden? Ptaszki zabija, dobrze. Zabijaj ptaszki. Dostaniesz w jaja. Pyk! Prawie. W jaja. Pyk. O kurde, ty w brzuch dostałeś. Teraz w klatę. Jeszcze tam jest jeden. A jeszcze tu jest czerwony. Czerwony. O kurwa!
Dlaczego nie mam strzału?
Zajebał mi. Nie wiem czemu, może wystrzelałeś wszystkie.
Ale co, żyjesz?
Nie.
A. Nice.
Dzięks. Ten co odpierdala?
Wszyscy?
Chyba? Kurwa, debilu jebany. Nie!
Co się stało?
No jebnąłem w domek, kurwa, idę naprawić.
Co zrobiłeś?
Bo kurwa chciałem typa pokroić i jebnąłem tutaj. Tu.
A. Dobra.
Może to nie działa do końca jeszcze.
Może. Po prostu trzeba czekać chyba na update.
Okej.
Albo trzeba bardzo dobry kąt znaleźć.
Cześć.
Chuj.
Chyba dupę, wiesz?
No, ale no to możemy z reszty desek po prostu robić je na lewo i prawo teraz i tyle.
Czekaj, ale... O to chodzi, nie?
Jest, musi być linia od tych desek, które robimy, nie? Które stawiamy cały czas.
Aha.
O, no tak, no.
No i już chyba, nie? Czy jeszcze... A nie, jeszcze jedną muszę.
Ale nie, to będziemy ciągnąć. Tak samo jak to, no.
Aha.
Bo patrz, no bo tutaj będą mogli wchodzić.
Skąd tu tyle połówek?
Zrobiłem.
Czemu?
Przypadkiem. Znaczy jedną zrobiłem, a resztę znalazłem.
No dobra. O, hej. Co mi dałeś? Gówno mi dałeś. No nic mi nie da. Tu jest ten spanko.
Tak jest. O, brawo, Kelvin. Dobra. Laska się buguje, nie umie przejść. O, ale ma rybcie. Skąd ona ma rybcie?
Kurwa nie wiem.
Weź przejdź tutaj do niej, bo ona ci chyba chce dać. Co zjesz przy okazji.
Coś mi chciała dać wcześniej, a nic nie dostałem.
Dobra, mi dała. Raf ryba. Chcesz rybę? Do ognicha? Chcesz czy nie chcesz?
No zaraz wezmę.
Znaczy ja ją mam, to nie wiem, czy wsadzić ci, czy nie.
Dobra, chuj, weź sobie. Weź sobie.
<laughs> Kurwa no. No dobra. Iść kurwa, szatanie nieczysty! A wypierdalaj! Kurwa! Co kurwa klękasz? Co kurwa Ogólnie to... Ja chciałem się...
Ogólnie to nam napierdalają dom.
Aha. Gdzie? O kurwa, tutaj.
No.
Ale przeładowałeś śmiesznie.
Kurwa, z nami się nie zadziera.
Mhm. A widziałeś Żylandor?
Tak, widziałem.
Jak?
Zajebiste.
No pa, wejdzie w ogień. Prawie weszłeś w ogień. Ty stary!
Co?
Co jest kurwa? Przez ten deszcz widać jej suty.
A już raz to zauważyłem, no.
Ale pojebane.
No. <laughs>
Lol.
O, ale zajebisty.
No ładne to jest.
No. Dobra, idziemy.
Idziemy, no.
Do drukarni. Pamiętasz, jakie było wejście do drukarni?
Nie. W sensie pamiętam, że były jakieś samochody w tamtym save'ie, ale...
To zajebiście. A to było zielone czy fioletowe?
Zielone.
No i dobra, to przy okazji sobie trochę może żarcia znajdziemy.
No.
Bo kurwa nie będę ukrywał, że jest chujowo.
No bez kitu.
Ty, jak znajdziemy tą żywicę w tej drukarni, to możemy tam zapisać i skończyć?
Jasne.
Sztos.
Yes. O.
Jest.
<laughs> Siema.
<laughs> No i dobra, jak będziemy wracali do domu, to będziemy mogli sobie tutaj od razu.
No, no, no. Iu.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Sztos.
Tak.
Jesteś pewien, że to było w zielonym?
No, na pewno.
Dobra, ufam ci.
Sobie nie.
Co?
Co? Oj. Bo też nie wiem, w którym zielonym, <laughs> hehe.
<laughs>
Oj kurwa, i lewo, prawo, prosto.
Prawo.
Gonicie jeden. <laughs>
Ty kurwa.
No, bez kitu.
To było zielone czy jaskinia?
Zielone.
Dobra.
Zielone było, obok była jaskinia, ale nie było chyba jej na mapie.
Okej.
Oj, co to? O kurwa.
Ale weskaj pizda.
<laughs>
Dobra, tutaj to pewnie będzie do wykopania. A może i nie?
Ej? Nie, no nie, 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 to nie to chyba. Chyba to nie to, stary, bo nie kojarzę, żeby te samochody były na otwartym terenie.
Okej.
Chyba że lokacje się zmieniają tych jaskiń, to by było dopiero pojebane.
No to...
To nie to, nie?
A byliśmy tu w ogóle?
Tak, tak.
Ale przeszliśmy to w ogóle?
Tak, to było takie wielkie pole duże i tyle w sumie było. Chyba. A nie, to był włas.
<gasps> Idziemy tu, stary. Tu będzie żarcie.
Tak, tak.
O Boże, jak ja tego potrzebowałem. Mega tego potrzebowałem, naprawdę.
O, widzisz.
A no tak, tu trzeba będzie wrócić, trzeba pamiętać.
Tak jest.
Bo karta.
Kurwa, za pierwszym razem mam wrażenie, że było więcej żarcia tutaj.
Chyba podobna ilość.
Kurde, nie jestem pewien.
O, kuszę do bełty.
Dobra, idziemy dalej.
Jest.
Lol, jak chłop je zupki chińskie, to nagle jest spragniony, nie?
<laughs>
No, tak jest.
No, no, no.
O kurwa.
Co? Co to jest?
Związane to jest?
No.
Nie zdziwiłbym się, jakby to się nagle stąd ten... Tu jest wioska.
Okej. Okay. <laughs>
Kurwa, obudziłem ich. Dobra. Biorę itemy. Spokojnie, na chwilę.
Ale nuty słuchają, ty. Kurwa, panowie dobrej muzyczki tu słuchacie.
Dziękuję, do widzenia.
Blusa z kapturem dostałem.
Dobra. Tu jest ich więcej. Kurwa, to będzie chyba do wykopania, to fioletowe też. Bo nie mam innych zielonych.
Myślisz? Kurwa.
A co jeżeli to się już nie pokazuje, jeżeli się raz było?
No nie, nie gadaj nawet. Mhm.
Dobra, to jest do wykopania.
Tak?
No. Lol, akurat tu są.
Przynajmniej szmatkę sobie weź.
Co?
Szmatkę sobie weź przynajmniej.
Dobra. Teraz całą tą drogę się trzeba wracać.
Tak.
Stary, dałbyś mi picie, jeśli masz.
No, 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 to chodź, zatrzymaj się.
Dzięki.
Spoko.
Dziękuję.
Proszę.
I kurwa.
O, musiałem to zrobić, kurwa, żeby zobaczyć, jak umierasz. O kurwa!
Co jest?
Pomocy jednak. Lipka. O chuj. Piciu.
Co cię goni? A, skurwiel. On cię goni, on cię goni, stary, blisko. Chyba.
Co kurwa, do mnie fikasz?
Masz szczęście, bo on w drzewo.
Do mnie fikasz? No. O kurwa, co jest? Oj. Pa, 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 pa. Kurwa, te strzały nie latają dobrze.
Czy mnie popierdoliło, czy Kelvin wyszedł z bazy? Czy mam zwidy?
Nie wiem.
Spójrz na mapie.
On tam coś ma robić?
Co?
Ja nie widzę, stary.
Nie widzisz? Przecież możesz M wcisnąć.
Tak, ale nie widzę, że czy wyszedł, czy nie, bo za daleko jestem.
Jak to? Przecież ja widzę.
No ja nie.
No jak M wciśniesz, no to masz K.
Ale on jest gdzieś w pizdu, kurwa, na drugim końcu rogu.
Ty, nie stary, on za nami idzie chyba.
Nie.
Tak.
Jak za nami?
No ty kurwa nie widzisz na mapie?
Nie.
To, no przecież jest K, naprzeciwko nas.
No naprzeciwko nas, naprzeciwko domu.
Ty pierdolisz, stary, on zaraz będzie z nami.
No nie, no on jest kurwa na końcu tego ekranu. Może ty masz jakoś inaczej.
Zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz.
No dobra. No tam już ktoś się czai, kurwa, czeka na nas.
To. Mówiłem, że jest Kelvin?
Co?
Mówiłem ci.
Ale on był u mnie na końcu mapy. I teraz się telepnął. LOL. Ty kurwa pojebana.
No kurwa głąb.
Głąb, no. Albo gołąb.
Co?
Głąb albo gołąb. Chłopaki, macie tutaj, przyjaciele.
Ale odwróciliśmy ich uwagę, kurwa.
No, bez kitu.
Ty rzucasz na nich zwłoki, a ja je. Lol, całą grupkę wyjebaliśmy.
No, no, no. Kelvin, co ty tu robisz, stary? Coś się nie pojebało we łbie?
On uznał, że wiesz co, on chyba uznał, że też pierdoli robienie. Ciągle go męczy to robienie, więc chce też przygodę przeżyć jakąś.
Może, no.
No dobra, no to chodź, Kelvin. Teraz jak idziemy, to postanowił wstać, kurwa. No dobra, idzie.
Wiewiórka, zatrzymaj się, kurwa. No. Skóruję wiewiórę.
Kurwa, nie wiem gdzie iść, czy w lewo, czy w prawo.
Nie wiem też. No, Kelvin ma wyjebane do wody, ze wszedł, usiadł se przy wodzie. <laughs> No. Pierdolę.
Kelvin, ale on jest tyle, ten burak.
<laughs> Bez kitu.
Ja pierdolę. Chyba zajechaliśmy go.
Chyba tak.
Teraz to jego najlepsza okazja na odpoczynek, kurwa. Jak wrócimy, to znowu będzie zapierdalał.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Tam idzie dinozaur na lewo jeden.
Widzę.
Nie.
Co?
To jest chyba to, co się ten chłop powiedział.
Ja pierdolę, nie gadaj.
No, to jest to.
Ja pierdolę. Gdzie on tu jest? On jest niżej? Niżej. To chodź na dół po lokalizator najpierw. Lokalizator. Alkohol.
No. Dobra, stary, jeszcze jeden punkt, okej?
Dobra.
Mamy jeden zielony jakiś.
Ej, aloesu dużo. Stary, wróć się. W chuj aloesu.
No.
Tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nice, 9, 10, 11, o kurwa, ale dobrze, 12.
No, no, no.
Koks.
A tu się orbiesz wodę.
No pewnie. A ty się orbiesz wódę.
O, stary, to jest chyba to. No, to jest to.
Boże.
O Jezu, udało się w końcu.
Nie, kurwa, to nie to.
Nie, to to musi być.
Serio.
To to na stówę.
Żartowałem, Byniu, co ty się martwisz, kurwa?
No.
Co się spinasz?
Nie spinam się. 100 żywicy. 100 żywicy, dobra, czyli po 200 żywicy się tu dostaje.
200, no to mamy łącznie ile? 400.
Tak.
Dupy nie urywa. No, naprawdę dupy nie urywa.
Ej, ale tu jest 800, patrz.
4.
800.
U mnie jest 4.
U mnie jest 849.
A u mnie jest 4. Wiesz co? Coś zrobię. Może? Dobra, to siatkę techniczną i chuj.
No teraz mi 0 pokazało. No to za po jednej zrobimy.
Już nie mam żadnego. Dobra, 75 zostało, co mogę z tego zrobić? Strzały. Dobra, koks.
No to zrób co.
Trzeba będzie na ciebie popatrzeć, jak zbierać żywicę. Gdzie?
Mhm.
Kiedyś to się z drzew, kurwa, dało z Forest.
No bez kitu. A to jest żywica do drukarek, to jest co innego.
No w sumie. <laughs> Ale dało się, kurwa, dało.
No, teraz ja sobie uzupełnię i sobie zrobię
Dobra.
siatkę techniczną. Mamy ten bukłak, czemu my go nie napełniamy wodą, stary?
A no w sumie.
To ty taki dźwięk, ja pierdolę.
<laughs> No i koks.
Tak, wychodzimy, zapisujemy, kończymy.
Tu zapisujemy.
Tu się da?
No.
O! Zajebiście.
Mówiłem ci, że tu zapiszemy.
Ja myślałem, że ten... Że na zewnątrz.
Nie, nie, to się da. Tam, gdzie się da zapisać, tam się da spać zawsze.
No, no, no.
Czekaj, zapiszę jeszcze raz. Kurwa, stary 15 dni już.
No. Dużo.